Często pytacie, jak włączyć wycieraczki w samochodzie. No bo kurs odbył się w piękną, słoneczną pogodę, nie było deszczu ani razu, no ale pech chciał, że na egzaminie może spaść deszcz i nie wiecie, jak wycieraczki włączyć. W każdym samochodzie na pierwszy skok mamy albo tryb powolny, czyli wycieraczki pracują w trybie przerywanym, a w Toyocie Yaris w ten sposób uruchamia się tryb automatyczny, to znaczy, że wycieraczki samoczynnie uaktywniają się, gdy pada deszcz, albo przyspieszają, gdy pada deszcz większy. Kolejny skok wycieraczek to jest tryb przerywany. Wycieraczki pracują w trybie przerywanym cały czas. Kolejny skok to jest tryb ciągły i wycieraczki pracują szybciej. Wyłączamy raz, dwa. I teraz, jeżeli chcemy sobie tylko przetrzeć szybę, wystarczy pociągnąć manetkę do góry i wówczas mamy jeden tryb.